Cześć, siema, witam Was, tu Condorr. Oto pierwszy odcinek mojej najnowszej serii Poradniki pomocniki. Ta seria będzie polegać na tym, że będę pokazywał różne poradniki w stosunku do różnych rzeczy w Minecrafcie. Więc tak, w tym odcinku opiszemy szmaragdy. Tak, emeraldy, jak kto woli. Tutaj miała być taka imitacja góry, ale nie wyszło mi zbyt ładnie, więc łapka w górę za tą górkę. Łapka w górę za tą górę. <laughs> Dobra. Schodzimy na górę. Pierwsze właśnie zbudowałam tę górę, żeby wam pokazać, gdzie występują szmaragdy. Szmaragdy występują jedynie pod biomem wysokich gór. Tak. I tylko pod takimi biomami można je znaleźć. Ja tutaj specjalnie ukryłem trochę szmaragdów. Oczywiście z pomocą kilku modów. Tak, okej. Emeraldy można wydobyć jedynie żelaznym lub diamentowym kilofem. Więc takie dwa sobie wykopiemy żelaznym i wykopiemy trochę tego. Druga rzecz, która dotyczy też szmaragdów, to handlowanie z villagersami, czyli tymi takimi wieśniakami z ogromnym nosem. Jeżeli klikniemy na nich prawym, mamy tutaj sklepik. Jeżeli włożymy tutaj szmaragd, otrzymamy redstone lub inne przedmioty. Tutaj mamy czerwony redstone, on nam zapisaną książkę za jeden szmaragd. Tutaj za szmaragd dostaniemy chlebka. Można tu włożyć albo tu. Nie można w dwie. 12 chlebków. Teraz tego w środku tam.
Czekajcie, z pomocą Too Many Items wszystko da się zrobić. Chciałbym teraz, to jest tylko kilka zastosowań emeraldu. Tutaj mam na przykład jabłuszka można zamienić. Tutaj u niego na przykład za szmaragd, tyle tam węgla. Tu mamy szkło za szmaragd. Tu mamy mięso za szmaragd. Okay. Tutaj mamy dwa szmaragdy za skórzane budki, które no, mogę na siebie nałożyć. Tutaj mamy 5 emeraldów za żelazną łopatę. To też bardzo opłacalne. Tutaj można wymienić za emeraldy. Coś na emeralda. Tutaj wymieniamy złoto na emeralda. To nie jest wszystko z zastosowań emeraldu. Tak, emeraldy. Przepraszam za to, ale ktoś do nas dzwoni. Emeraldy można również ułożyć w taki bloczek ładny. Dość ładnie się prezentuje. Bez tekstur. Też bardzo ładnie wygląda. Można go skopać oczywiście żelaznym kilofem lub diamentowym. Więc jeżeli chcecie jeszcze inne poradniki w stosunku do czego, więc piszcie w komentarzu do tego filmiku lub do drugiego. W drugim odcinku opiszę działania różnych, opiszę działania, oczywiście pomysły tych działań nie są ode mnie, są z różnych innych filmów, które mogą być oglądane również przez Was. Więc ty mnie zasubskrybuj, ty daj komentarz, a ty daj łapkę w górę. Więc jeżeli filmik Wam się spodobał, możecie dodać do ulubionych. Cześć!